Dominik Kubera królem Motoareny dzisiaj! Ale to była jazda! Ale to był speedway! Patryk Dudek! Drugie miejsce dzisiaj! Za moment dekoracja, poczekajmy jeszcze chwilę! Dziękujemy! Dziękujemy!
Dominik Kubera, Patryk Dudek, Bartosz Zmarzlik, Kacper Woryna to kolejność wyścigu 22 wyścigu finałowego i również kolejność w całych dzisiejszych zawodach na miejscach od pierwszego do czwartego. Dominik Kubera zwyciężył w czasie 59 sekund 47 setnych. 59,47 do swojego dorobku dopisuje 3 punkty, w sumie będzie miał punktów 13. 2 punkty dla Patryka Dudka, dopisuje do swojego dorobku w sumie 15 punktów. 1 dla Bartosza Zmarzlika będzie miał punktów 12 i pozostanie z 11 punktami Kacper Woryna. Także wiemy, że dzisiejszym zwycięzcą turnieju jest Dominik Kubera przed Patrykiem Dudkiem i Bartoszem Zmarzlikiem, ale w klasyfikacji po pierwszym wyścigu, po pierwszym turnieju finałowym kolejność będzie trochę inna. Patryk Dudek 15, Dominik Kubera 13, Bartosz Zmarzlik 12.
Dziękujemy, że jesteście i dziękujemy, że będziecie na dekoracji. Ale wielkie dziękujemy dla Was za klimat, który stworzyliście na Motoarenie w Toruniu dzisiaj. Za miesiąc, dokładnie za miesiąc, 19 lipca, widzimy się w Ostrowie Wielkopolskim na drugiej rundzie, trzecia, decydująca o wszystkim, w Częstochowie 15 sierpnia, a 12 lipca będziemy w Bydgoszczy. W imieniu One Sport zapraszam Państwa na pierwszą rundę Speedway Europe Championship. Ja też tam będę i z przyjemnością Państwa zapraszam. A teraz Bartosz Zmarzlik jeszcze świętuje. Gotowy jest już Patryk Dudek i za chwilę przyjedzie do nas Dominik Kubera. Torunianin Łukasz Bęc czeka na rozmowę. Patryk Dudek Państwu dziękuję. Patryk! Patryk! Patryk!